Dzień dobry. Ja się nazywam Szoszana i witam Was w programie Autyzm na Wesoło. Trwa miesiąc akceptacji autyzmu. Z tej okazji przygotuję dla Was kilka filmików krótszych niż zazwyczaj. Mamy mało czasu, także do rzeczy. Jeśli pomyślicie, że czytam z kartki, to dlatego, że czytam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o autyzmie nisko i wysoko funkcjonującym. Otóż nie ma czegoś takiego. Nie, poważnie, nie ma czegoś takiego. W Międzynarodowej Statystycznej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych, w skrócie ICD, a dokładnie w jej najnowszej wersji, czyli ICD-11, nie znajdziemy takich pojęć. Znajdziemy za to termin parasol zaburzenia ze spektrum autyzmu, a w nim podział na kategorie ze względu na towarzyszące zaburzenia, czyli np. mowy, rozwoju intelektualnego. Sam autyzm nie podlega podziałowi. Nie znajdziemy już też na przykład zespołu Aspergera, który bywa uznawany za lekki lub właśnie wysoko funkcjonujący autyzm. Po wpisaniu tej nazwy w wyszukiwarkę jesteśmy odsyłani do punktu 6A020, czyli do zaburzenia ze spektrum autyzmu bez zaburzeń rozwoju intelektualnego i z łagodnymi zaburzeniami języka funkcjonalnego lub bez nich. Gdzie natomiast znajdziemy informacje o autyzmie wysokofunkcjonującym? A na przykład na Wikipedii. I czego się tam dowiemy? Dziecko z ASHFA, czyli wysokofunkcjonującym autyzmem, ma ograniczony kontakt z rodziną i spędza mało czasu z rówieśnikami. Bywa bardziej od innych dzieci zafascynowane różnymi systemami, np. zabawki, urządzenia mechaniczne, matematyka. Bardziej konsekwentnie niż one podąża za własnymi pragnieniami i przekonaniami. Tego rodzaju różnice w zachowaniach bywają uznawane za upośledzenie lub zaburzenia niepełnosprawności, jednak część psychologów sugeruje stosowanie pojęć odmienność i styl poznawczy. Odmienność utrudnia integrację będącą warunkiem rozwoju w kolejnych okresach życia. Iloraz inteligencji osób z wysoko funkcjonującym autyzmem jest bardzo zróżnicowany, często przekracza 90, co sprawia, że osoby z autyzmem wysoko funkcjonującym w miarę dobrze lub dobrze funkcjonują w społeczeństwie. Nie wiem jak wy, ale ja z tego akapitu nie dowiedziałam się kompletnie niczego. Wiemy, że może być tak, może być inaczej, iloraz inteligencji może być taki, może być taki, może być upośledzenie, ale też może być funkcjonowanie w miarę dobre. Zwróćmy też uwagę o tym, jak wspomniana jest tutaj integracja dziecka, czyli że nie jest skupione to, nie skupiamy się na jego perspektywie, tylko skupiamy się na tym, jak wpasowuje się w otoczenie. Jakby to był największy problem w tej sytuacji. To będzie później ważne. Co ciekawe, w tym artykule znajdziemy więcej na temat krytyki tego podziału niż na temat samego podziału. Ale wiem, wiem, to Wikipedia. Jeszcze tylko sprawdzimy sobie autyzm nisko funkcjonujący. Na polskiej Wikipedii nic nie znalazłam. Znalazłam natomiast artykuł na angielskiej Wikipedii. I co tu mamy?
Autyzm niskofunkcjonujący, LFA, to stopień autyzmu charakteryzujący się trudnościami w komunikacji i interakcji społecznej, trudnym zachowaniem oraz różnicami w zakresie wzajemności społecznej lub emocjonalnej. Częstymi objawami są również problemy ze snem, agresja, stereotypy i zachowania autodestrukcyjne. LFA nie jest rozpoznaną diagnozą w DSM-5 lub ICD-10, ponieważ nie dzieli autyzmu na podstawie zdolności intelektualnych. Nie jest rozpoznaną diagnozą. Dziękuję, Wikipedio. Swoją drogą, zagadka. Problemy ze snem towarzyszą mi przez całe życie. Agresja niegdyś bardzo często, teraz rzadziej i tylko werbalna. Zachowania autodestrukcyjne niweluję do tej pory. Ja potrafię płynnie się wypowiadać i spamuję memami na Instagramie. Mam autyzm nisko czy wysoko funkcjonujący? Wrócimy do tego jeszcze. Gdzie jeszcze znajdziemy informacje na temat autyzmu wysoko funkcjonującego i nisko funkcjonującego? Co mnie bardzo negatywnie zaskoczyło, znajdziemy je na stronie Psychomedic, które zajmuje się diagnozowaniem autyzmu i ADHD. Potencjalnie więc ten artykuł może trafić do osób autystycznych zastanawiających się nad diagnozą, do rodzin osób autystycznych, współpracowników, przyjaciół, znajomych. Dobra, ale co w samym artykule? Najpierw wszystko wygląda w porządku. Artykuł jest z grudnia 2021 roku, informuje więc o zbliżającej się nowej edycji ICD, co to oznacza dla nazewnictwa, wszystko git, a tutaj nagle coś się dzieje. Osoby ze spektrum autyzmu, które funkcjonują na najniższym poziomie z niepełnosprawnością intelektualną i niemówiące lub doświadczające bardzo poważnych problemów w codziennej komunikacji, otrzymają diagnozę zaburzenie ze spektrum autyzmu z upośledzeniem rozwoju intelektualnego i z brakiem języka funkcjonalnego. Natomiast te, które funkcjonują relatywnie najlepiej, często te, które z obecną klasyfikacją otrzymałyby diagnozę zespołu Aspergera, otrzymają rozpoznanie zaburzenie ze spektrum autyzmu bez upośledzenia rozwoju intelektualnego i z łagodnym upośledzeniem lub bez upośledzenia funkcjonalnego języka. Okej, gdzie w ICD było cokolwiek na temat tego, kto funkcjonuje niżej, a kto wyżej? Podpowiem, nigdzie. Dalej mamy zdanie, które mnie kompletnie rozczuliło. Przytoczone powyżej nowe określenia diagnostyczne odpowiadają często używanym potocznie hasłom autyzm nisko funkcjonujący i autyzm wysoko funkcjonujący. Używamy ich w tym artykule, aby zwrócić Waszą uwagę na różne obrazy kliniczne autyzmu. Warto jednak podkreślić, że są to określenia nieużywane w języku fachowym, a niektóre osoby znajdujące się na spektrum postrzegają je jako obraźliwe. No miło, że zostało to zauważone, ale to nie wystarczyło, żeby tych określeń nie używać, prawda? Psychomedic, proszę o odrobinę odpowiedzialności. Waszą stronę czyta z pewnością o wiele więcej osób niż ogląda mój kanał. To jest fakt, nie opinia. Skoro autorka potrafi zauważyć, że te określenia są obraźliwe, to dlaczego później w obszerniejszej części artykułu je utrwala? Co z tego, że osoby samorzecznicze rozliczają się z tymi stereotypami, skoro na stronie kliniki zajmującej się diagnozowaniem autyzmu pojawiają się takie treści?
Wiemy już, że te określenia nie są fachowe, więc przynajmniej w teorii nikt nam nie zdiagnozuje autyzmu nisko lub wysoko funkcjonującego. Gdzie więc się spotykamy z tymi określeniami? W sytuacjach codziennych. Usłyszymy o sobie, że jesteśmy osobami wysoko funkcjonującymi, bo potrafimy komunikować się mową, śmiejemy się z żartów, chodzimy do pracy, na zakupy, potrafimy jako tako ogarnąć mieszkanie. To widzą ludzie. Czego ludzie nie widzą, to fakt, że umiejętności te opanowałam mając dopiero 27 lat i że sprzątanie mieszkania wymaga ode mnie tyle dyscypliny i wysiłku, co od innych ludzi uprawianie regularnie sportu. Że robiąc zakupy w sklepie przez cały czas mam ochotę płakać i moje granice są nie tyle naruszane, co zdeptane. Że na samą myśl o podróży tramwajem jestem zmęczona i z tego powodu bankrutuję na Uberach. Że od 15 lat nie ruszam się z domu bez słuchawek nie dlatego, że tak kocham muzykę, tylko dlatego, że bez nich po prostu nie dam rady. Nie widzą, że straumatyzowana po podstawówce prawie zupełnie przestałam mówić. Nie widzą, że przez całe 12 lat mojej edukacji się ze mnie śmiano i nie widzą, ile razy byłam wykluczana z towarzystwa, bo zrobiłam coś, czego nie powinnam była zrobić, ale nie wiedziałam co, a to było tak oczywiste, że wszyscy myśleli, że kłamię. Nie widzą, ile razy darłam się i klełam przez coś teoretycznie błahego, bo na przykład wytrąciły mnie z równowagi zgubione rękawiczki. Nie widzą mizofonii towarzyszącej mi od 11 roku życia i uniemożliwiającej mi obiadów z rodziną. Te kryteria wysokiego i niskiego funkcjonowania, oprócz tego, że niepotrzebnie szufladkują, sugerują też, że lepsza, bardziej wartościowa jest ta osoba, która lepiej wpasowuje się w otoczenie. Im lepiej się wtapiasz, tym lepiej funkcjonujesz, tym bardziej wartościowym członkiem społeczeństwa jesteś. Używając zwrotów autyzm wysoko i nisko funkcjonujący, nie oceniacie naszego stanu i nie oceniacie tego, jak nam się funkcjonuje. Oceniacie to, jak wam funkcjonuje się z nami. I oceniacie, jak bardzo wam nie przeszkadzamy. A to jest krzywdzące i poniżające.